Przewielebny księże rektorze, wielebny księże Krzysztofie, szanowni państwo, drodzy siostry i bracia. Mam dzisiaj zaszczyt powitać w Magdeburgu jego przewielebność rektora Polskiej Misji Katolickiej w Niemczech, księdza doktora Michała Wilkosza. Wszyscy, którzy mnie znają, wiedzą, że lubię się streszczać, ale wydarzenie to jest wyjątkowe, więc darujcie mi te 2 minuty. Starania o polskie duszpasterstwo w Magdeburgu jeszcze przed laty rozpoczął pan profesor Paweł Mroczkowski. Władze diecezji oddelegowały do Magdeburga księdza Bernarda Gawlytę, mówiącego jako tako po polsku, ale nieregularne, odprawiane raz w miesiącu msze święte nie stanowiły nawet namiastki tego, co mamy na myśli, mówiąc o duszpasterstwie. Również w 2015 roku została nagle odwołana do Polski siostra Jolanta Błońska, która uczyła po polsku religii i dawała dzieciom korepetycje z matematyki. W obliczu tych przeciwności w 2015 roku powstał Związek Polaków w Magdeburgu, którego jednym z celów statutowych jest utworzenie w tym mieście polskiego duszpasterstwa. Od tej pory pisaliśmy listy do Jego Ekscelencji księdza biskupa Gerharda Feige, zwróciliśmy się o wsparcie do księdza arcybiskupa Henryka Muszyńskiego, który bywał w Magdeburgu, do poprzedniego delegata Konferencji Episkopatu Polski do spraw duszpasterstwa Polonii biskupa Wiesława Lechowicza, w końcu do prasy. W efekcie mówili i pisali o nas także za oceanem, ale przede wszystkim modliliśmy się. Wraz z odejściem na emeryturę księdza Gawlyty polskie msze w Magdeburgu zupełnie przestały się odbywać. Manifestacja przywiązania do Kościoła i tradycji w Wielką Sobotę tego roku, kiedy na święcenie pokarmów przybyło ponad 150 rodzin i Kościół Świętego Norberta zapełnił się po brzegi, pokazała, że polscy katolicy w naszej diecezji jeszcze się nie poddali. Za to należy się im wielkie Bóg zapłać. Nasze modlitwy zostały wysłuchane i oto mamy dzisiaj duszpasterza, który nie tylko po polsku mówi, ale i myśli. A któremu z serca życzymy powodzenia, ale przede wszystkim dużo zdrowia i wytrwałości, bo będą mu tutaj bardzo potrzebne. Mamy nadzieję, że wspólnie przy wsparciu Polskiej Misji Katolickiej uda nam się ten przyczółek przynajmniej utrzymać, bo diecezje wschodnio-niemieckie to praktycznie teren misyjny. O tym będzie jeszcze trzeba dużo i głośno mówić, ale mam nadzieję, że będziemy teraz częściej gościć księdza rektora w Magdeburgu. Amen.
Bardzo dziękuję panu za te słowa. Dziękuję ślicznie i jeszcze raz wielkie kwiaty, ja zupełnie nie zasłużyłem.